Definiowanie trasy i niwelety. W tym celu używamy polecenia do pobierania danych. W pierwszym kroku posługujemy się linią komend i podajemy po kolei. Kilometraż początku trasy, zostawiamy wartość domyślną 0. Kolejne punkty trasy, przewidywany przebieg, który później będzie można zmieniać z poziomu okna dialogowego. Promień łuku poziomego, który wstępnie zostanie przypisany wszystkim punktom załamania. Po podaniu tych danych pojawia się okno dialogowe Trasa i niweleta. W zakładce Trasa w górnej części okna widzimy wcześniej wprowadzone dane. Warto w tym momencie przerysować widok z góry, robi się to przyciskiem z symbolem ołówka. Do poruszania się pomiędzy wierzchołkami należy użyć suwaka. Możemy wprowadzić zmiany dla wybranych wierzchołków. Ustawiamy suwak na numerze 3. Zauważmy, że w tym momencie przy tym punkcie w obszarze rysunku został narysowany wskaźnik okręgu pomagający w nawigacji. Wpisujemy nową wartość 200 metrów. Ponowne użycie przycisku spowoduje przerysowanie trasy z nowym promieniem. Pobieranie rzędnych terenów wzdłuż trasy. W celu pobrania rzędnych terenów wzdłuż trasy należy przejść do zakładki Teren i użyć przycisku zlokalizowanego po prawej stronie listy z rzędnymi. Po jego wybraniu należy w linii komend wpisać odległość pomiędzy punktami wzdłuż trasy, w których chcemy pobrać poziom terenu. Po zatwierdzeniu program wypełni tabelkę z rzędnymi terenu. Pobieranie informacji o przeszkodach. W zakładce Punkty dodatkowe po użyciu analogicznego przycisku pobierane są informacje o przeszkodach liniowych zdefiniowanych na mapie. Wypełniana jest tablica, w której każdy wiersz zawiera informację, w jakim kilometrażu następuje przecięcie, jaka jest nazwa i typ przeszkody. Projektowanie niwelety. W ostatniej zakładce okna informacje o geometrii niwelety. Najłatwiej wprowadzić przy pomocy okna dialogowego, uruchamianego pod ostatnim przyciskiem po prawej stronie. W oknie widać linię terenu, kolor brązowy, przeszkody, kolor szary.
Pomoc dotyczącą sposobu nawigacji w oknie można znaleźć pod przyciskiem pomocy. Podstawowe funkcje to zmiana rozmiaru okna, ustawienie skali na suwakach, zmiana skali na kółku myszy, dodawanie punktu załamania niwelety lewym przyciskiem myszy, przesuwanie punktu po przytrzymaniu przycisku lewego, usuwanie prawym przyciskiem. Zdefiniujmy, klikając lewym przyciskiem myszy, punkt początkowy i końcowy niwelety. Wpiszmy promień łuku pionowego dla punktów pośrednich i je wskażmy. W lewej części okna widoczny jest uproszczony bilans robót ziemnych. Po użyciu przycisku OK okno zostanie zamknięte, a dane w nim zebrane przekazane do tabeli w oknie nadrzędnym. W tym momencie warto do rysunku dodać widok z boku. Zaznaczamy opcję. Ustawiamy poziom porównawczy, odpowiedni dla poziomów terenu i niwelety. Wskazujemy punkt, w którym ma zostać narysowany przekrój podłużny. Klikamy na przycisk ołówka. W tym momencie na rysunku pojawi się przekrój podłużny z terenem, niweletą i punktami dodatkowymi. Potwierdzamy wprowadzone dane przyciskiem OK. W tym momencie dane zapisane zostają w pliku projektu.